Empedokles. Rozłam między heraklityzmem a eleatyzmem musiał wywołać próby ich pogodzenia. Prób było kilka, a wszystkie polegały na tym samym. Zachowywały parmenidejskie przekonanie o niezmienności bytu, natomiast dla wytłumaczenia przemian dokonywających się w zjawiskach porzucały przekonanie o jedności bytu. Próby te przypadły na połowę V wieku. Najprostsza z nich była próba Empedoklesa. Życie. Empedokles pochodził z Agrygentu, obecnego Girgenti, najbogatszego wówczas miasta na Sycylii. Żył prawdopodobnie od 490 roku do 430 przed Chrystusem. Przebywał na Sycylii i Wielkiej Grecji. Pierwszy to był Doryjczyk w dziejach filozofii, a jedyna w swoim rodzaju postać we wcześniejszych dziejach filozofii greckiej. Był lekarzem, kapłanem, cudotwórcą, poetą i filozofem. Sam siebie uważał za istotę natchnioną, prawie boską. Był czczony i wielbiony przez tłumy, które podziwiały jego cuda. Jak wynika z opisu, były to cuda techniki, owoce pomysłowości i znajomości przyrody. W końcu utracił łaski tłumów i umarł na wygnaniu w Peloponezie. Po śmierci stał się postacią legendarną. Dzieło Empedoklesa, filozoficzny poemat o naturze, zdradzało raczej stylem swym niż treścią, że autor jego był poetą. Część pierwsza poematu traktowała o świecie w ogóle, jego siłach i żywiołach. Druga o roślinach i zwierzętach. Trzecia o rzeczach boskich i duszy. Poprzednicy. Filozofia Empedoklesa była wyłącznie filozofią przyrody, pokrewną filozofii Jończyków. Jednakże Empedokles, mieszkaniec Wielkiej Grecji, znał już zachodnie szkoły filozoficzne, elejską i pitagorejską. Był słuchaczem Parmenidesa i próbował idee eleackie zaszczepić jońskiej tradycji. Na tym przede wszystkim polega jego rola w dziejach filozofii. Poglądy. Teoria materii. Nie może nic powstać z tego, czego nie ma. Jest niemożliwe i niesłychane, by to, co jest, zginęło. Tę myśl Parmenidesa Empedokles uważał za pewnik, ale stosował ją tylko do prostych składników rzeczy, natomiast rzeczy złożone miał za powstające i ginące. Przez taki kompromis godził stanowisko Parmenidesa ze stanowiskiem Heraklita. Godził postulaty jednego z faktami doświadczenia opisanego przez drugiego.
Godził je, bo niezmienność składników nie sprzeciwiała się zmienności rzeczy, bo niezmienne składniki mogą się łączyć i rozłączać. Same przez to nie ulegają zmianie, ale zmieniają się ich układy i rzeczy z nich złożone powstają i giną. Składniki, zbiegając się jedne z drugimi, stają się różnokształtnymi rzeczami. Nie ma powstawania czegokolwiek, co jest śmiertelne, ani nie jest końcem niszcząca śmierć. Jest tylko mieszanie się i wymiana tego, co pomieszane. Aby przeprowadzić ten pogląd, trzeba było zerwać z monistycznym tłumaczeniem świata przez jedną, jedyną zasadniczą materię, jak to czynili pierwsi filozofowie, i przejść do pluralizmu. Empedokles przyjął cztery jakościowe różne składniki świata, czyli cztery rodzaje materii. W doborze ich miał drogę wskazaną przez poprzedników. Wprawdzie z dotychczasowych fizyków każdy uznawał tylko po jednym rodzaju materii, ale każdy uznawał inny rodzaj. Tales wodę, Anaksymenes powietrze, Heraklit ogień, Ksenofanes i inni ziemię. Empedokles poszedł drogą najmniejszego oporu. Połączył te różne opinie i przyjął cztery składniki: wodę, powietrze, ogień i ziemię. Były to cztery najbardziej rozpowszechnione w przyrodzie rodzaje ciał, różniące się między sobą stanem skupienia. Każdy odrębny stan skupienia Empedokles miał za odrębny rodzaj materii. Stan ognisty wydawał się wówczas stanem czwartym, obok stałego, płynnego i gazowego. Owe cztery pierwotne rodzaje Empedokles nazywał korzeniami wszech rzeczy. Potem utarła się nazwa żywiołów, stoicheion, i pierwiastków. Jak z niewielu barw na palecie malarza powstaje barwny obraz, tak też z niewielu żywiołów powstają różnorodne rzeczy. Empedokles nie rozwiązał wprawdzie zagadnienia szczęśliwie, ale postawił je trafnie. Zaczął bowiem szukać prostych składników materii i może być uważany za twórcę pojęcia pierwiastka. Rozmnożywszy parmenidejskie pojęcie bytu, potrafił uzgodnić je ze zjawiskami i uczynić zastosowalnym w przyrodoznawstwie. Przygotował w ten sposób podstawę do rozważań natury chemicznej. Sam rozważania te zapoczątkował, próbował tłumaczyć wzajemne zachowanie się ciał przez ich powinowactwo, a różnice między ciałami traktował jako różnice ilościowe i różnice struktury. Zastosowania były naiwne. Mówił na przykład, że mięso i krew mają równe ilości żywiołów, kość jest zaś w połowie ogniem, a w 1/4 ziemią i wodą. Jednakże zawierały w początkowej postaci zasadnicze myśli chemii.
Teoria sił. Drugie wielkie zagadnienie Empedoklesa było, dlaczego żywioły łączą się i rozłączają. Zagadnienie było nowe. Jońscy filozofowie dochodzili tylko, jak dokonywają się zmiany, ale nie dlaczego. Pytać, dlaczego materia zmienia się, to znaczyłoby dla nich pytać, dlaczego zmienia się to, co z natury swej jest zmienne. Przypisywali bowiem materii zdolność samorzutną przetwarzania się, nie oddzielali siły od materii. Wyobrażali sobie zmianę jako wewnętrzną transformację, jako wewnętrzny proces dynamiczny. Teraz nastąpiło rozdzielenie materii i siły. Pod wpływem eleackiej nauki o niezmienności i nieruchomości bytu żywioły zostały pojęte jako bezwładna masa. Przemiana tedy dokonywać mogła się w nich tylko przez działanie z zewnątrz. Trzeba było szukać siły, która porusza bezwładną materię. Dawniejsi filozofowie, ci co nie oddzielali jeszcze siły od materii, pojmowali siłę jako przyciągającą bądź jako odpychającą. Parmenides w drugiej części swego poematu zwał siłę miłością, a Heraklit sporem. Empedokles i w tej sprawie zajął stanowisko pluralistyczne. I tu połączył dawne opinie i uznał dwie siły, miłość i niezgodę. Były one przedtem i będą, i nigdy, zdaje się, nie będzie czas bezgraniczny, wolny od tej pary. Cztery żywioły poruszane przez dwie siły, oto empedoklejski obraz świata. A ustrój świata zależny jest od tego, która z sił w danej chwili ma przewagę. I dzieje świata z tego punktu widzenia rozdzielają się na cztery okresy. Stan pierwotny, gdy nie działa jeszcze żadna siła i żywioły niewprowadzone w ruch i niezmieszane, znajdują się każdy na swym miejscu i w najdoskonalszym ładzie. Drugi okres działania niezgody, którego wynikiem jest trzeci okres, stan całkowitego rozmieszania żywiołów i chaosu. Po nim zaś następuje czwarty okres działania miłości, która łącząc podobne z podobnym, komasuje żywioły i doprowadzi z powrotem do pierwotnego, harmonijnego stanu. A potem znów dzieje świata będą rozwijać się dalej w tym samym porządku. Okres pierwszy i trzeci, w których działanie sił jest zawieszone, są okresami eleackiej nieruchomości, a drugi i czwarty heraklitejskiej zmienności.
Teorie biologiczne i psychologiczne. Poza ogólną teorią świata Empedokles posiadał sporo wiadomości szczegółowych o przyrodzie. Niektóre były luźnymi pomysłami, ale inne zastosowaniami ogólnej teorii. Szczególne uzdolnienie okazywał w ujmowaniu zjawisk biologicznych. Powstanie istot organicznych wyobrażał sobie jako dzieło przypadku. Członki połączyły się, jak przypadek zdarzył. Lecz wiele z przypadkowych układów, głowy bez szyi i tułowia, oczy bez twarzy, postacie ludzkie z głowami wołów, nie zachowało się. To ujęcie, a także twierdzenie, że istoty mniej doskonałe powstały przed doskonalszymi, rośliny przed zwierzętami, było jakby zapowiedzią teorii doboru i ewolucji. Pisząc zaś, że włosy, liście, grube pióra ptaków i łuski rosnące na potężnych członkach są tym samym, wyraził w naiwny sposób te myśli, na których wiele wieków później zbudowano morfologię porównawczą. Dokładniej znane są poglądy psychologiczne Empedoklesa, a w szczególności pogląd na proces postrzegania. Były one zastosowaniem ogólnych zasad jego filozofii. W postrzeganiu bowiem widział działanie siły, którą nazywał miłością, a która czyni, że podobne ciągnie do podobnego i poznaje podobne. Ziemią widzimy ziemię, wodą wodę, powietrzem widzimy jasne powietrze, a ogniem niszczący ogień. Miłością widzimy miłość, a nienawiścią smutną nienawiść. Wnosił stąd, że wszystkie żywioły muszą znajdować się w oku, aby oko mogło widzieć przyrodę. Drugim podstawowym założeniem teorii postrzegania było dla Empedoklesa, iż postrzeganie możliwe jest tylko przy bezpośrednim zetknięciu organu zmysłowego z postrzeganą rzeczą. Założenie to zmusiło go do przyjęcia hipotezy, która znalazła potem w Grecji prawie powszechne uznanie, mianowicie fakt, iż widzimy rzeczy odległe, tłumaczył tym, że z rzeczy oddzielają się wypływy i z oczów także, i tamte wypływy spotykają się z tymi. Wypływy przedostają się z oka i do oka przez pory. Otóż tylko te rzeczy mogą być widziane, które pod względem kształtu i wielkości odpowiadają porom oka. Było to naiwne jeszcze ujęcie słusznej myśli, że postrzeżenia są zależne od budowy organu.
Uzupełnieniem tej teorii postrzegania była teoria uczuć, również pojęta fizjologicznie i oparta na zasadzie podobieństwa. Przyjemność powstaje z tego, co podobne w żywiołach i ich mieszaninie, przykrość zaś z tego, co przeciwne. Wreszcie Empedokles wybudował naukę o temperamentach, niejako psychologię różnicową na podłożu czysto fizjologicznym, w której stosował swą teorię żywiołów. I tu szczegóły były prymitywne. Wedle tej teorii u najmędrszych żywioły są zmieszane w ilościach równych i rozmieszczone ani zbyt rzadko, ani zbyt gęsto. Ci, których żywioły są rozmieszczone zbyt rzadko, są tępi i męczą się łatwo. Ci, w których gęsto, są impulsywni, zaczynają wiele rzeczy, a mało kończą. Ci, co mają dobry układ żywiołów w rękach, są dobrymi rzemieślnikami. Ci, co w języku, dobrymi mówcami. Znaczenie Empedoklesa. W rozwoju filozofii greckiej Empedokles zajmuje w paru punktach miejsce zwrotne. Dziełem jego były, po pierwsze, pierwsza pluralistyczna teoria materii, godząca wariabilizm z postulatami eleatów. Drugie, oddzielenie siły od materii. Trzecie, teoria postrzegania. Poza tym Empedokles, który miał temperament raczej uczonego przyrodnika niż metafizyka, pozostawił szereg cennych pomysłów z dziedziny chemii, biologii i psychologii fizjologicznej. Działanie filozofii Empedoklesa zostało przytłumione przez analogiczne, ale dojrzalsze doktryny Anaksagorasa i zwłaszcza atomistów. Jednakże oddziałał na sycylijską szkołę lekarzy i na niektórych uczonych Pitagorejczyków.